Pana Oresta Lenczyka, trenera zespołu Śląsk Wrocław, i bardzo proszę o komentarz dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Zapewne Państwo myślą, co on ma do powiedzenia. Uważam, że strzelili sobie po dwie bramki, zaorali boisko i zeszli. Jeżeli w takim meczu, gdzie mimo wszystko stawka była no, wyprzedzenia się w tabeli i ja to nazwałem, że obydwie drużyny są w tym miejscu, że albo się cofną, albo pójdą do przodu. Jest status quo, nie wiem, jak pozostałe mecze będą, ale po takim meczu, w którym patrzył na zawodników w szatni, no z pewnością zostawili sporo zdrowia i szacunek dla nich, bo to z pewnością nie był łatwy mecz. Byliśmy w niebie, później na ziemi, później w piekle, później znowu na ziemi, a na końcu wydawało się, że będziemy w niebie, ale nie wiem, czy chmury przeszkodziły, bo zostaliśmy na ziemi i mecz się skończył. Ja się bardzo cieszę, że zdążyłem przyjechać na ten piękny stadion, ponieważ nie wybieram się na mundial, będę w telewizji oglądał, to tym bardziej widzieć publiczność taką dzisiaj, wprawdzie podobno tylko 20 tysięcy, ale daj Bóg Lechowi, aby na każdy mecz tyle przychodziło. Prawdopodobnie jak przestanę mówić, to będzie lepiej, a jak są pytania, bardzo proszę odpowiem.
Może ja pierwszy zacznę.
Moment, moment, moment.
Konrad Kaźmierczak, Interia.pl. Mam dwa pytanka. Powiedział pan, zaorali boisko. Co pan sądzi na temat murawy?
Wspaniała była do czasu, jak nie zaorali, ale ja sobie zdaję sprawę z tego, że jeżeli w przeciągu kilku dni zrobiono to, co zrobiono, chwała tym, chociaż szkoda trochę pieniędzy.
Drugie pytanko, z czego wynikała zmiana Piotra Ćwielonga?
Obawiałem się czerwonej kartki.
Dziękuję.
Można?
Andrzej Lewandowski, Fakty Sport. Panie trenerze, czy ma pan inaczej, czy nie ma pan zastrzeżeń do gry żadnej formacji w Śląsku, czy ewentualnie jakieś uwagi?
Do wszystkich formacji mam zastrzeżenia. Do obronnej, że sobie dwie bramki dała strzelić i to wyglądało tak jak na treningu beztrosko. Natomiast no, powiedziałem, że do ataku też, ale no cóż, jak się Nie strzela do bramki, tylko w słupek. To trudno ganić zawodnika za to, absolutnie. Ale uważam, że było bardzo dużo pracy w środku boiska. Chyba wytrzymaliśmy tą walkę w środku i stąd no, mogę powiedzieć w ten sposób. Nie daliśmy się Lechowi, który był dla wielu, chyba dla tych 20 tysięcy dzisiaj z pewnością faworytem.
Dawid Paczkiewicz, Radiowa Czwórka. Panie trenerze, chciałem się spytać o Łukasza Gikiewicza. Czy jest jakaś wstępna diagnoza, co z nim? Czy to tylko go skurcze łapały, czy naciągnął mięsień?
Nie, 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 coś jest z mięsiem dwugłowym.
No właśnie, no to
Ale decyzja do doktora, a doktor panu nie odpowie, bo jego obowiązuje tajemnica lekarska.
dlatego pytam trenera, a nie doktora.
Aj, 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 ja nie jestem doktor.
Ale panu powiem. A właśnie, czy ma pan jakiś pomysł na to, jeżeli nie mógłby grać Łukasz Gikiewicz za tydzień? No bo problem staje się coraz większy. Nie może grać Bukelia, nie mógł dzisiaj przynajmniej grać Diaz. Jeżeli doszedł do tego Gikiewicz, no z samym...
Proszę już nie wymieniać, ja mam kilka dni czasu. Uważam, że nawet gdyby tak się stało, czyli czarny scenariusz, jak pan przewiduje, mamy mimo wszystko Jezierskiego, możemy tam jakąś myszkę wstawić, chociażby sobotę. Może sobie poradzić z Widzewem.
Dziękuję.
Oho, oho, oho.
Michał Guz, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, od ilu dni miał pan pewność, że Dariusz Sztylka jest w takiej formie, że można go wystawić śmiało na 90 minut?
Nie miałem takiej, jak pan to nazwał?
Pewności.
Pewności absolutnie. Dzisiaj po ostatniej rozmowie z Darkiem i z lekarzem oczywiście uznaliśmy, że on zagra, może grać. To, co na treningu prezentował, to było obiecujące, ale mecz jest meczem, tym bardziej dzisiejszy, który nie był tylko grą, ale również walką na boisku. Szacunek, że to wytrzymał. Teraz gratulując mu meczu, no nie narzekam. Czyli mam nadzieję, że będzie się trzymał przez ten tydzień do następnego meczu.
Panie trenerze, Grzegorz Hałasik, Polskie Radio Poznań, bo był poziom tak nieba, poziom piekła i skończyło się na poziomie ziemi i tak.
Ale ja to powiedziałem, a co pan chce powiedzieć?
No właśnie, ja właśnie chcę się spytać, czy ten poziom pana satysfakcjonuje, czy ten wynik to jest dla pana satysfakcja, czy jednak niedosyt, czy właśnie satysfakcja, bo już było niżej?
Wie pan, chodzę po ziemi, bo Lech też dzisiaj miał sytuację.
Nie chcę powiedzieć, że czasem trenerzy mówią, że przyjechaliśmy po zwycięstwo. Ja się w takiej sytuacji zawsze zaczynam naprzód pukać w głowę, bo można jechać tramwajem po bułki do sklepu, a nie po zwycięstwo. Natomiast no się cieszą chłopcy w szatni, to jest najważniejsze, że jest następny mecz, zostało trochę optymizmu po tym meczu, nie tylko, że strzelili dwie bramki, ale również dlatego, że grają na tym stadionie, a będą czekać co najmniej pół roku, żeby znowu tu zagrać. To mają satysfakcję, że nie dali się.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękuję trenerze.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Wielkopolan. Kłaniam się.
Bardzo dziękuję.
Nie, Wrocławian też, sorry.